Witam. Ja jakby z serca, z serca niepokalanego poczęcia Jezus. Nie wiem, czy tak się mówi. I pewnie większość z was w tym momencie myśli, tak, green screen pięć X, yy, tam jest jeden kropka sześć M, dwie lampy sto dwadzieścia pięć watów. Pewnie tak myślicie. Ale to jest inaczej trochę. Dlaczego? Już wam przedstawiam fakty i mity. Chodzi o to, że to jest trochę tak, jak macie Speeda, tego takiego streamera, nie? I Cristiano Ronaldo. I on ma swojego idola, którego wspiera całym swoim sercem, całą swoją duszą i c-, całym swoim ciałem. Czy coś. To ja mam podobnie z tym oto człowiekiem. No. Bo o co chodzi? No jakby chodzi o to, że jak to jest człowiek, który może nie do końca, bo to źle powiedziane. Po prostu zajmujemy się tym samym. Pierdoleniem głupot. O to mi plus minus chodzi. Ku uciesze tłumu rzucającego nam kłody pod nogi. I ten człowiek kiedyś był tym alkoholikiem, albo po prostu pił alkohol. Nie wiem, jak to działa. I tworzy na YouTubie rzeczy. Jak ktoś nie wie, to szczerze nie wiem, o co chodzi. I ja jakby jako zagorzały fan, jak widzicie sami mam ten subskrypcję, płacę, oddaję miesięcznie zarobione pieniądze. Powinna być kurwa reklama Skins Monkey, szczerze. Szczerze? Siema, słyszałeś o Skins Monkey, stronie do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen naklejek do cen skinów? Link w opisie. Polecam wejść. Zapoznajcie się ze stroną. Cały dochód z tego, z tej wstawki pójdzie na szczytny cel. Obiecuję. <laughs> No, to co dalej? <laughs> Nie no, żartuję. Znaczy, pójdzie, jak mi zapłacą. Dalej. I to jest Patronite. Tak. I tu można różne rzeczy kupić. Tu. Różne są. Ja nie mówię, że musicie kupować, ale że powinniście. Z jakiego powodu? Już wam mówię. Bo radość z życia to jest na przykład wtedy, jak są kanapki w życiu. Jak są kanapki, to jest wtedy spoko, nie? No właśnie. I mówię tak, jeżeli ktoś ma sp-, albo nie.
Bo to jest bez sensu trochę. To jednak nie. Ale jak ktoś wyśle mi, że kupił jakikolwiek pakiet u tego pana, tu, na tym Patronite, na Discordzie mi to wyśli, wyślecie i będzie tych osób odpowiednio dużo, to ja się postaram coś za to zrobić. Nie wiem jeszcze co. I na pewno nie będzie to nic na zasadzie, o, coś tam, że salto pierdolne na przykład. Ale coś zrobię. Wymyślimy co. Dużo czasu jest. Pewnie macie po dwadzieścia lat. Może to będzie za rok. A może nie wiem kiedy. Może zrobimy jakiś opening o równowartości tej kwoty. Albo rozdamy znowu na streamie jakoś dużo. Bo wiecie, jak jest. Ja mam sponsorów, tak? Was. A on jeszcze was nie ma. To niech ma. Bo to jest jak ten pies i kot. Że pies co robi? Siedzi, a kot je. Bo zlecieli się sąsiedzi, nie? No. Dlatego jak będziecie mogli w jakikolwiek sposób przekazać, to powiedzcie, że kurwa istnieje taki Kagur w internecie. No. Dziękuję.